Gadanie sprawdzam jest okej, bo to pozwoli mi zobaczyć, kto to zrobił, na czym to zrobił. Czy to jest z siedemdziesiątych lat, tak jak część badań, o których my dzisiaj dalej mówimy, czy to jest jakby świeższy temat, albo robiony na, nie wiem, naszym kręgu kulturowym, podobnych produktach i tak dalej.
Mhm.
No tylko to już jest taki, taka rzecz wymagająca wysiłku idącego trochę bardziej niż tylko nagłówek, nie?
No i żeby tutaj podać przykład badania, które jest bardzo często wykorzystywane e, w świecie sprzedaży, bardziej przez menadżerów, czy uczy się tego menadżerów, mam nadzieję, że coraz mniej, czyli e, motywacja oparta na piramidzie potrzeb Masłowa.
No.
Czy Maslowa, który, jak wiadomo, a propos tego doboru grupy, o którym ty mówiłeś, no nie do końca jest to badanie reprezentatywne, które można przełożyć na wszystkie grupy, bo było przeprowadzone na uniwersytecie wśród <laughs> bardzo bogatej białej społeczności amerykańskiej.
Też dla jasności, to jest fajny przykład, bo on pokazuje wielopiętrowość tego, co się z tym stało.
Tak, tak.
To znaczy piramidy sam Abraham nie namalował. Znaczy on tylko pokazał, że ludzie mają, znaczy Sławek Jarmuż z Moderatora Wrocławskiego, który jest takim polskim pierwszym trenerem, który bardzo głośno mówił, że pracuje w nurcie evidence-based, mówi, że każda taka e, historia jak piramida potrzeb pokazuje nam, że te ludzie to są różne.